Siemaneczko widzowie, z tej strony Przybylak, tym razem tylko w audio, ale to nie ja jestem dzisiaj tutaj najważniejszy. Na wstępie chciałbym was bardzo przeprosić za mały poślizg, po prostu nie spodziewałem się, że tak szybko uda nam się uzbierać okrągły 1000 subskrypcji. Bardzo wam dziękuję za zaufanie i mam nadzieję, że kolejne tysiące będą wpadać tak samo szybko.
Autopromocja.
Jeśli już musisz otwierać skrzynki, czego nie polecam, to zachęcam do korzystania z kodu Przybylak. Na hellcase.com otrzymacie 10% do doładowania, natomiast jeśli wolicie KeyDrop, to tam otrzymacie 5% przy skorzystaniu z mojego kodu. I teraz uwaga, jeśli uda się uzbierać tyle pieniążków, ile trzeba, to skiny z openingu trafią do Was, drodzy widzowie.
Nice.
Więc możecie tylko zyskać. A teraz koniec zanudzania, zapraszam Was na losowanie nagrody, którą jest myszka SteelSeries Rival 3. Szybciutko wchodzimy na naszą stronę Przybylak GKH, karta wideo, wybieramy interesujący nasz film, czyli prezentacja giveaway z okazji 1000 subskrypcji, kopiujemy link, wklejamy ten link do odpowiedniej strony commentpicker.com, która wylosuje nam zwycięzcę, filtrujemy duplikaty, rozwiązujemy niezwykle ciężkie zadanie. Mamy 57 osób, 57 osób może wygrać myszkę. Klikamy start, zobaczmy, kto zwyciężył. A zwyciężył, proszę Państwa, Masny Raf za komentarz całkiem zacna myszka. Masny Rafie, serdeczne gratulacje. Jeszcze oczywiście musimy sprawdzić, czy zostawiłeś publiczną subskrypcję. Tak jest, jest nasz kanał wśród subskrybowanych kanałów Masnego, więc serdeczne gratulacje. Masny Raf to kolejny widz, który wygrywa na moim kanale. Następny lub następna możesz być ty, więc zachęcam nadal do udzielania się na kanale, do aktywności, a kolejny próg to oczywiście 2000 subskrypcji. Nagrodę zaprezentuję w najbliższym czasie, więc śledźcie mój kanał. Masny, jeszcze raz serdeczne gratulacje. Napisz do mnie na Discordzie, link znajdziesz w opisie tego filmiku. Dzięki wielkie, do zobaczenia na piątkowych streamkach i kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!